Mówisz cygan, myślisz kurwa oszust złodziej, chociaż nie znasz żadnego, a już w lecie masz problem.
Możesz sobie wyobrazić, jaki tam jest kurwa smród.
To, co jest w nas, to najwspanialszy czas. I wiem, że już nigdy nic nie rozdzieli nas.
Ja pierdolę.
Bo to, co mamy w sobie, to jest ten moment, gdzie bardziej rozpali się nasz wspólny płomień.
Co ten pacan pierdoli?
Kolejny tekst zapisany, no ale znowu podarłem kartkę, bo miałem zbyt konkretny powód. Podarłem kartkę, wyrzucając ją do śmieci. Znowu coś nie tak, znów nic mi tu nie siedzi.
I bardzo kurwa dobrze.
To jest typowy wieśniak Polak.
Polacy ułani w Stanach z alternatywami. Chłopaki bez papierów, na Shawshank skazani.
No i tak to wygląda, widzisz.
To nie tak miało wyglądać, miałem sen, Nowy Jork. Zarobić kapustę i spierdalać stąd.
To spierdalaj.
Pora wziąć się w garść, spojrzeć w lustro i krzyknąć kurwa mać.
O matko bosko. Czy burza?
Rom nie cygan, ucz się kolego. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Coś mi to kurwa śmierdzi, wiesz?
Yeah. A wiesz co tutaj jest? Właśnie to tak rapuje się. Aha, i ta gra trwa, kiedy moja łapa chwyta za mic.
I tak kurwa do zajebania.
Naćpani, narąbani, nie mieliśmy na nic sił, nie wiedząc, co się traci. Pamiętaj, że życie to nie jest zabawa. Gdy się coś odwali, trzeba to poskładać.
Każdy człowiek jest sobie równy, szanuj swe zasady, nie wdawaj się w układy.
Widzisz, frajerze? Gdybyś kurczę sto lat myślał, byś nie wymyślił.
Dla dobrych chłopaków tylko nasza grupa, nasz styl, nasz hip-hop. Ziomuś, sprawdzaj te traki szybko, to rozkurwia jak Krokop Mirkota.
Dobre, co?
Kiedy dopadnie cię ta chwila zwątpienia, zacznij pięści, wszystkich fałszywie powiedz siema. Nie ma, że nie ma, niektórych już z nami nie ma. Jedni poszli do nieba, drugi gonić trzeba.
Co ty pierdolisz, frajerze?
Cóż, takie życie, zostały blizny, gotów do bitwy, zostaniecie rozliczone pizdy.
Majtki nasrałem, kurwa.
Czy majty zasrałeś, będziesz to wisiał, kurwa?
Ja się nie, ja się majtki nie wysrałem, kurwa.
Spokojnie, powoli, na pewno go zaboli, nie składamy broni.
Co to kurwa za ściema, kurwa?
To są nowe follow-upy, kto z Jezusem w górę łapy. Wiem, że za strój mój mam pojechane, chociaż mnie nie znasz, już nazywasz dzbanem.
Wiadomo, że świat dokądś idzie, ale czy to jest do przodu?
Ale I'm black and I'm proud, ksiądz to mój przydomek. Zbijam piątkę za kratami i w kościele, bom Jezusa ziomek.
Nie rozumiesz?
Przenosimy się kilka lat dalej, to nie czasy pluszowych zabawek. Teraz dzieci bawią się ganem, głowa za głowę, kara za karę.
Przestań! Co to za pająki, kurwa?
Idę dalej i co widzę? Grupa ludzi atakuje policję. Polska i łódzkie ulice, masz tu trzynastą dzielnicę. Odwaga, wkurwienie, przeludnione więzienie.
Może powtórzymy angielski.
Raj Forever twenty nineteen. Check this out, bro.
Nie no, co ty, tato.
Beny J Z D człowieniu, obczaj to, ta banda się narodzi na nowo.
Weź ty już spierdalaj do domu.
Myślą, że są wielcy, innych poniżając sam na sam obie się tymi kurwami zająć. Pojebał się niektórym od hajsu i przepychu banda pierdolonych kretynów i hipokrytów.
Zwolnij do kurwy nędzy!
Miej swoją godność, brat, i czyste sumienie. Pierdol zadufanych, tych co najbardziej kochają siebie.
Następny kurwa Lolo.
Myślą, że najważniejsze są te złotówki. Mają pojebane i grubo spatrzone swoje główki.
Lolo z domu starców, kurwa. Następny kurwa, w chuja leci.
To dopiero poznałem tego smoka.
Judaszowy pocałunek to jest wszystko, co umiesz, co umiesz, co umiesz, co umiesz, co umiesz.
Nie, nie, kurwa nie.
Rozmieniłeś się na drobne, więc zapomnij o mnie, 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 o mnie.
Emotional Group, w skrócie E M O.
You got a problem, bitch? Throw your hands up. It's you against me. This shit is one on one. If you didn't notice, bitch, I don't give a fuck. I'll punch you in the face, 'cause you're just such a cunt.